Dzisiaj pokażę Wam osiem monet, które są w stanach spełniających moje kryteria, jeżeli chodzi o monety do kolekcji. To znaczy jest to pewnego rodzaju kompromis pomiędzy stanem a ceną. Ten temat w ostatnich filmach był przeze mnie bardzo często poruszany. Nie ukrywam, że od początku tego roku dosyć mocno zacząłem zastanawiać się, jak właśnie tą moją kolekcję przebudować. I dzisiaj Wam pokażę osiem monet, które stanowią pewnego rodzaju odniesienie, które sobie wybrałem i na podstawie których określiłem, że właśnie tak ta kolekcja mogłaby wyglądać. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek i zapraszam również do komentowania. Jestem ciekawy, jak Wy by ocenilibyście stan tych konkretnych monet, które tutaj widzicie. No i oczywiście przypominam, jeżeli ktoś chciałby wesprzeć kanał, informacje w opisie pod filmem. Słuchajcie, osiem monet. Każda z nich na swój, na swój sposób jest ciekawa, natomiast każda z nich posiada jakąś wadę, która stanowi, że nie jest to moneta absolutnie mennicza. I ja to mówię z pełną świadomością, to znaczy ja jestem w pełni świadomy, że te monety nie są w stanach idealnych, gdyby były, no ich cena byłaby dużo, dużo wyższa. Bo to jest to, co powiedziałem, czyli jak znaleźć kompromis pomiędzy ceną a stanem. No i dzisiaj Wam pokażę, tutaj mamy na przykład pierwsza moneta, moneta hiszpańska pięć peset, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy, Alfonso trzynasty. I zobaczcie, jak ta moneta wygląda. Moneta jest naprawdę w bardzo ładnym stanie. Bardzo ładny detal, aczkolwiek jak się przyjrzymy, to widać jakieś drobne niedoskonałości w tle. Widać też drobniutkie ślady, gdzieś była ta moneta przetarta. Niestety te ślady, te przetarcia, te ryski w tle to jest coś, co no, ostatnio dosyć mocno mnie prześladuje i, i no, zaczynam zauważać, że jest to na większości monet. Jeżeli jest właśnie dobra cena, no to ona się z czegoś bierze. Najczęściej po prostu wynika to z tego, że nawet jak moneta na pierwszy rzut oka wygląda fajnie, no to coś najczęściej właśnie w tle się kryje, a są tu jakieś ślady czyszczenia. Pół biedy, jeżeli jeszcze na monecie mamy jakąś ładną patynkę starszą, no to wtedy one nie są tak widoczne, ale też pokażę Wam takie monety, które, na których niestety jest to widoczne dosyć mocno. No ale za to detal, jak zwrócicie uwagę tutaj na włosy czy na elementy na godle, naprawdę, naprawdę bardzo fajny. No i taka monetka jak dla mnie jak najbardziej do kolekcji ok. Ta jest naprawdę ładna i też wynika to z tego, że tych monet jest po prostu sporo, więc znaleźć monetę akurat Alfonsa trzynastego, ten wizerunek w ładnym stanie i w rozsądnej cenie nie jest jakoś specjalnie trudno, ale jest sporo innych monet, gdzie ta sytuacja już nie jest taka prosta. Kolejna moneta to moneta francuska.
Ludwik Filip pierwszy, tysiąc osiemset czterdziesty drugi rok. I tutaj zwróćcie uwagę na patynkę. Tutaj niezmiernie mi się podoba właśnie ta patyna na tej monecie. Ona powoduje, że nawet jak są jakieś niedoskonałości w tle, a są, no to są one dosyć fajnie zamaskowane i fajnie się ta monetka prezentuje. pięć franków, tysiąc osiemset czterdziesty drugi. Też co jest ciekawe, jak sobie popatrzymy, patyna na rancie mniej więcej gra z patyną na awersie, na rewersie, czyli nawet jeżeli ta moneta kiedyś była, a prawdopodobnie była czyszczona, no to od tego czasu tutaj ta patynka zdążyła się ładnie wytworzyć i moneta prezentuje się bardzo fajnie. Detal, jak widzicie, też super. I taka monetka też jak najbardziej dla mnie do zbioru jest ok. Dalej idę, idę dalej. Słuchajcie, mamy Sardynię, tysiąc osiemset czterdziesty czwarty. No i tutaj już wchodzimy z monetę z drobnymi problemami, a konkretnie z drobnymi ryskami, które są problemem. Ja postaram się Wam to pokazać. Patrząc na tą monetę o, w ten sposób, w rozproszonym świetle, tak jak ja mam, no to dosyć trudno to zauważyć. Natomiast jak zaczniemy sobie właśnie tak tą monetą tutaj obracać, no to powinny się pojawić właśnie te niedoskonałości w tle. Zwłaszcza na monetach, gdzie tak jak tutaj mamy tego tła dosyć sporo, no to jest to zazwyczaj dosyć mocno widoczne. Natomiast no tutaj znowu detal, jeżeli chodzi o włosy, o przetarcie, brak obić na rantach. Moneta prezentuje się bardzo ładnie. Tutaj tych rysek już tak nie widać ze względu na to, że nie mamy takiej dużej ilości pustego tła. No i zwróćcie uwagę, jak wygląda właśnie tutaj wszystkie detale, jeżeli chodzi o te liście, o koronę, o herb. Moneta jest naprawdę w bardzo ładnym stanie. No i znowu kwestia kompromisu, czy jestem w stanie zaakceptować właśnie jakieś niedoskonałości tła na rzecz bardzo ładnego detalu. Ta moneta jest w mojej kolekcji i odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Kolejna moneta, ta moneta też ostatnio się już na moim filmie tutaj pojawiła. pięć franków, popularna moneta tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci z mennicy paryskiej, francuska moneta. Jeszcze nie dodałem, słuchajcie, wszystkie te monety to monety srebrne w próbie dziewięćset, monety Łacińskiej Unii Monetarnej i każda z nich waży dwadzieścia pięć gramów. I tutaj mamy tą samą historię. Słuchajcie, detal, jak sobie popatrzymy, zwłaszcza na najwyższe partie, jest naprawdę bardzo dobry jak na ten typ monety. Natomiast jak zaczniemy sobie obracać, no to znowu ta sama historia, zauważymy, bardziej to chyba będzie widoczne właśnie na tej stronie z opisem nominału, zauważymy właśnie, że ta moneta była na pewno przeczyszczona. Zresztą ona też widać, że jest, jest tutaj takie nienaturalne lustro. I to, co jest ciekawe w tej monecie, to zwróćcie uwagę na patynię, która jest na, na rancie monety kontra awers, rewers. Tutaj ona jest zdecydowanie ciemniejsza, więc albo ktoś ją wyczyścił powierzchniowo, albo ona leżała właśnie w ten sposób i ktoś ją po prostu przetarł. Jestem ciekawy, co się z nią działo w historii. Natomiast jest monetą bardzo ładną i znowu stosunek ceny do jakości, jak dla mnie ok.
Kosztowała mnie poniżej stu pięćdziesięciu złotych. Uważam, że za ten stan była to dobra cena. No więc w kolekcji zostaje. Idziemy dalej, słuchajcie, idziemy dalej do monety z Lombardii. I tutaj znowu detal bardzo ładny. Moneta jest monetą rzadszą. W stanach menniczych jest to moneta droga. Dużo pustego tła, więc już widać, że mogą być jakieś problemy właśnie z tego wynikające, jeżeli ktoś ją przetrze. tysiąc osiemset czterdziesty ósmy, pięć lir. I tutaj jest ok, natomiast niestety na tej stronie, zobaczcie, tutaj kiedyś była patyna hmm, taka żółto-złotawa, natomiast ktoś tą monetę palcami prawdopodobnie mm, poprzecierał. No i wygląda to w taki sposób troszeczkę, nie wiem jak to tutaj określić, no tak jakby niechlujnie ktoś tą patynę próbował zetrzeć. No i generalnie nie wygląda to zbyt dobrze, jeżeli chodzi o samą patynę oczywiście, no bo jeżeli chodzi o detal, no to jak najbardziej detal na tej monecie jest całkiem, całkiem w porządku. Są jakieś skaleczenia, jeżeli chodzi o tło, natomiast monetka prezentuje się dobrze. No i znowu, jak dla mnie kompromis, cena, jakość ok, do kolekcji ok. Jestem ciekawy, czy taka patynka gdzieś po latach będzie w stanie się odbudować i zniwelować troszeczkę te, te niedoskonałości. Słuchajcie, idziemy dalej. Włochy, pięć lirów, tysiąc osiemset dwunasty, Napoleon Bonaparte. I ta moneta mm, ma też bardzo ładny detal. Przetarcie tutaj, jeżeli chodzi o linię włosów, zobaczcie, jest, ale jest minimalne. Najczęściej tutaj te portrety są mocno wytarte. Widziałem też takie, gdzie w zasadzie żadnych rysów twarzy nie było widać. Ta jest naprawdę bardzo ładna. Mamy tutaj ładną patynkę. Są naturalne skaleczenia wynikające z obiegu, ale moneta wygląda naturalnie, prezentuje się naprawdę całkiem fajnie. Tutaj ta strona herbowa też wygląda bardzo dobrze, no bo tutaj najczęściej najwyższe chyba są tutaj, może nie najwyższe, ale bardzo często te, te części tutaj po bokach tego herbu są mocno przetarte, a tutaj wyglądają natomiast bardzo fajnie. Natomiast no, tak jak powiedziałem, musi być jakiś minus, no i tutaj w przypadku tej monety minusem jest rant. Nie ma tutaj takich typowych, głębokich obić, natomiast widać takie drobne skaleczenia. Zobaczcie sobie, jak to, jak to wygląda. I znowu, jak moneta jest w kapslu, nie wrzuca się to w ogóle w oczy, natomiast jak zaczniemy się przyglądać, jak to się mówi, szukać dziury w całym, no to takie drobne rzeczy też na niej wychodzą. Niemniej jednak jak najbardziej ta moneta też do kolekcji jest ok i powiem Wam szczerze, że ze względu właśnie na taką naturalność, chyba nawet bardziej podoba mi się od monety kolejnej.
gdzie samo, same przetarcia, jeżeli chodzi o włosy, chociaż czy ja wiem, czy są mniejsze. Chciałem powiedzieć, że są mniejsze, ale teraz jak na to patrzę, to zaczynam się zastanawiać. Mamy tutaj popularną monetę z Leopoldem drugim, moneta belgijska. Moneta była na sto procent czyszczona. Zobaczcie, rant, ciemniejsza patynka, tutaj jaśniejsze partie. Zastanawiają mnie te, te ciemne plamy, z czego one mogły się wziąć. I też no mamy niedoskonałości w tle, natomiast sama moneta ma ładny detal, nie jest poobijana. Tutaj zwłaszcza gdzie mamy tych elementów więcej, no to mówię, na tym tle tak bardzo nie widać jakichś ewentualnych niedoskonałości. tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci rok. Fajny stan i jak najbardziej do kolekcji ok, aczkolwiek ta prawdopodobnie będzie w przyszłości wymieniona na coś właśnie bardziej zbliżonego z taką naturalną patynką. No chciałbym mimo wszystko unikać monet, które były aż tak mocno czyszczone, natomiast póki co w kolekcji jest. I ostatnia z tego zestawienia, słuchajcie, Ludwik Filip osiemnasty. No i tu znowu, zobaczcie, są niedoskonałości, to znaczy jest przetarcie, jeżeli chodzi o włosy, czyli moneta absolutnie nie jest monetą menniczą, natomiast jest fajna patynka, taka dosyć ciemnawa, równomierna w miarę, jest ładny detal, widać ślady przetarcia, widać ślady z tego takiego pozabijania, chyba tak można to powiedzieć, które wynikają z obiegu, natomiast bardzo ładnie się ta moneta prezentuje i prawdopodobnie ta moneta, przynajmniej tak ja oceniam, nie była jakoś specjalnie czyszczona. Podejrzewam, że ta nierówna patyna, która tutaj jest, świadczy o tym, że ona mimo wszystko była kiedyś umyta w jakimś środku, no ale nie wygląda, żeby była tak brzydko, tak jak ta moneta poprzednia, znaczy brzydko, tak, że była tak mocno przeczyszczona, jak chociażby ta moneta poprzednia. Więc to jest moneta ósma. Tutaj z kolei mamy też takie bardzo drobne, jak popatrzymy pod światło, można się doszukać takiego bardzo drobnego skaleczenia, jeżeli chodzi o rant. Natomiast z tej monety też jestem niezmiernie zadowolony, jeżeli chodzi o kolekcję i póki co właśnie nie szukałem właśnie tej monety w ładniejszym stanie. Oczywiście jak się trafi, to z chęcią wymienię, natomiast nie szukam, bo uważam, że ta jest całkiem, całkiem ok. Więc mamy osiem monet. osiem monet, które stanowią pewnego rodzaju dla mnie punkty odniesienia. To znaczy monety w takich stanach do kolekcji mnie interesują. Najlepiej, żeby były to właśnie stany coś pomiędzy tutaj a tutaj, tak? Czyli jakaś ładna patynka, ładny detal. Jestem w stanie zaakceptować jakieś niedoskonałości. Oceniłbym, że te monety, które tutaj widzimy, to jest mniej więcej tak gdzieś stan drugi i właśnie coś takiego by mnie interesowało. To, co tutaj jeszcze jedną rzecz bym powiedział, Gdzieś od początku tego roku, rozglądając się właśnie za monetami w stanach ładniejszych, patrząc na to, jak monety są opisywane na aukcjach, no zaczynam się naprawdę dziwić co po niektórym sprzedawcom. Powiem Wam szczerze, że o ile chodzi o rynek polski, no to to, że sprzedawcy, to, że sprzedawcy zawyżają stan monet i że jest to praktyka dosyć powszechna, no to to wiemy, tak? Natomiast to, co sobie ostatnio obserwowałem na aukcjach czeskich, gdzie monety w stanach, no zaryzykowałbym stwierdzenie trzecich, były opisywane jako monety U N C, no to po prostu zastanawiałem się, kto wpadł na tak szalony pomysł, żeby właśnie aż tak mocno te monety zawyżać. No jak dla mnie taki opis monet kompletnie podkopuje wiarygodność sprzedawcy, wiarygodność takiego sklepu. No nie wiem, no ale to jest tylko, to jest tylko moje, moje zdanie. Kiedyś spotkałem się z, już teraz nie pamiętam, kto o tym mówił, bodajże pan Damian Marciniak, że jakąś opcją byłoby w ogóle nie opisywanie stanu monet, tylko po prostu przedstawienie rzetelnych zdjęć, no i niech każdy sobie sam, kto daną monetą będzie zainteresowany, oceni, czy dla niego jest to stan drugi, trzeci, czy dwa plus, dwa minus i zapłaci tyle, ile jest gotowy zapłacić za stan, który widzi. Natomiast, no nie wiem, jest to jakaś, jest to jakiś kierunek, natomiast niestety z tymi zdjęciami to jest też to, co Wam ostatnio pokazywałem, nie wszystko na zdjęciach widać. Jeszcze jedna taka drobna myśl na koniec, jeżeli chodzi o grading monet. No tutaj, jeżeli mówimy o gradingu, no to teoretycznie mielibyśmy sprawę załatwioną z oceną stanu, no bo jest firma zewnętrzna, firma, która się w tym specjalizuje. Może nie jest to, nie są te firmy też nieomylne, tego jesteśmy świadomi, natomiast na pewno mocno zwiększa to, mm, zwiększa to y, taką wiarygodność tego, tej oceny stanu. Natomiast no pytanie jest następujące. Jeżeli mamy taką monetę jak ta, to ja obstawiam, że gdybym ją wysłał, to ona by mogła dostać na przykład ocenę A U Details, no i pewnie byłaby informacja cleaned, tak? Takie wiem, że takiego typu oceny byłyby możliwe. Tylko że podejrzewam, że ocena tej monety kosztowałaby tyle, co ta moneta. No i tutaj jakby po prostu pojawia się pytanie, czy taka ocena w przypadku takich monet tańszych w ogóle ma sens? No moim zdaniem niespecjalnie. Ale do tematu gradingu jeszcze myślę w najbliższym czasie powrócę. Zastanawiam się po prostu, czy nie zrobić eksperymentu i mimo wszystko, po, chociaż jestem do tego sceptycznie nastawiony, mimo wszystko, czy nie wysłać kilku monet na próbę. Dajcie mi znać, co Wy na ten temat myślicie. Chciałbym wykorzystać tutaj obecność na giełdzie w Łodzi. Wiem, że będą na też przedstawiciele właśnie firm gradingowych. Mówię tutaj oczywiście o gradingu zagranicznym, nie o firmach polskich.
No i myślę, żeby zostawić po prostu, nie wiem, wybrać trzy cztery monety, zostawić, no i zobaczyć, co też z tego eksperymentu wyjdzie. Dajcie znać, czy taki ruch wykonać. Dobra, słuchajcie, dzisiaj taki troszeczkę przegadany materiał z różnymi monetami, z skupieniem się na ich stanie i z, z takim akcentem, dlaczego ten stan dla mnie jest ok, jeżeli chodzi do kolekcji, jeżeli chodzi o kolekcję. Jestem ciekawy, co na ten temat myślicie, dajcie mi znać w komentarzu. No i zapraszam Was na kolejne filmy. Aha, no i pamiętajcie, jeżeli chcecie wesprzeć kanał, w opisie pod filmem znajdziecie informacje. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam na kolejne. Cześć.